Widać, że już nie ma. Oglądajmy. No, będziemy choinkę ubierać. Tak? Heja, heja, witam was tak naprawdę w drugi dzień vlogmasu. Dzisiaj zapraszam was na zakupy do Penny'ego i D M-a. A więc nic, chodźcie razem ze mną. Jakbyście chcieli advent kalender. Taki. Mini. Fajnie wygląda. Taki z musami. Albo coś takiego, fajnie się go rozstawia. Hmm? Balea, mega wow. Teraz jesteśmy w D M-ie. Fajnie, bo już są takie zestawy hot chocolate. Albo coś. Fajnie to wygląda w sioleczce. Mhm. W takich lampionach też mega, mega cute. I dwadzieścia pięć euro. No. Mega mi się to z naszą budową kojarzy, bo budujemy dwa budynki naraz. cztery euro, trzy siedemdziesiąt pięć. Ale ładne. Wow, wow, wow. I powiedzcie, kupić sobie farbę, albo nie kupić sobie. Już mam siwe włosy. Fajne. Albo takie coś. Czy Merry Christmas? Fajne. To mi się mega podoba, takie delikatne, a jeszcze widać, że świeci, bo są lampki. Czy takie coś. Teraz nas jest czwórka. Co by co? Naklejeczki. Oczywiście pełno, pełno ozdób. Fajnie tak. Nie wiem, czy to już powoli odchodzi z mody. My kiedyś zawsze mieliśmy. Fajne, fajne. To mi się jakoś bardziej chyba, nie wiem, z Wielkanocą kojarzy. Chyba królik.
Fajne. O, takie fajne bombki. trzy pięćdziesiąt pięć? Ale to chyba jest plastik. Więc całkiem spoko. To takie torby na kieszynki. Fajne. Kiedyś, jak do Polski długo nie jechali, zawsze tu przyjeżdżałam po dupne, dupne pampersy, dupne kartony, a przy działach, jak wiadomo, zawsze dużo wszystkiego schodzi. Tu jest dział dla dzieci. Tak faktem, moje by się tu nie ubawiały, ale fajnie, że coś takiego jest. Mega. I widzicie nawet przewijak. Macie wszystko naszykowane, możecie dziecko w sklepie przebrać. Nawet są pampersy, to jest mega, mega super. Nie wiem, czy w Polsce też tak jest, macie nawet książeczka do dziecka, czym się może pobawić. No a reszta wiadomo, sklep to trzeba kupić. Ale ładne spinki. Nie wiem, czy by nie wziąć dziełchom jakieś. Inaczej, kiedyś kupiłam kulę i Kaja ma trochę taką wrażliwą skórę i nie wiem, czy by się coś działo, czy nie. A ja kąpiłam moje działchy razem, więc... A czy trochę nie za bardzo. Zobaczymy sobie tutaj. Musiki, musiki. Idziemy dalej, dalej, dalej. Karty świąteczne. No mnie zawsze moja mama wysyła. Wow. No widać, że fajnie to wygląda. Patrzcie, bombka w kształcie kotka, świnki. Szkoda, że nie ma w kształcie krówki. Ale fajny domek. Ale idziemy się. Bzyko. I tak wszędzie kubeczki. Ten mi się podoba. Ale szklany, a wygląda jak kiedyś takie do pieca bądź skloki.
Ja, ja. Habe ich letztens selber hergenommen.
Ja.
Albo weźmiemy takie
Ich finde schon.
Genau, gleich. Danke, gell? Danke.
fajne takie wszystko do izby, do małych dzieciaków. Mhm. Ła! Kiedy to jedziesz? Weźmiemy ci, zdejmiemy ten szalik. Pokaż. Ła! I patrzcie, macie nawet każdy rozmiar pampersa. Super. No to się pobaw, okej? Kaj taka jedzie na koniku.
Chwila relaksu dla dzieci. I super, super, bo dla matki to jest stołek. A więc spoko. A facet niech ogląda. Ale tu są słodkie te budziaki. Kurde no. Fajne. Ja już po lekko odchodzę od buziaków, bo chciałabym, żeby Kaja odpampersować. Ale no, nie powiedzcie mi, jak tak nie widzicie takich małych rzeczy, że się tak nie zachcywo. Dzieciaki się bawią. To ja sobie mogę pooglądać, co tu mają fajnego. Załet bar. Przeróżne tytki. Nagryszynki. Ale chyba Action się bardziej opłacało. No, chyba tego nie nagrałam. W zakupach zauważyłam, że fajne w tym wózku jest to, że tu jest lupa, nie umie coś przeczytać, tu jest do wota i ładnie się czyta. No, fajne. Smaku dyni? Kolor taka. Ale ładna czekoladka. Kiedyś nam ciotki zawsze przywjeżdżały tam. Się tak kojarzę z dzieciństwem. Mm, fajne. Zrobili w ogóle taką prawie całą alejkę świąteczną. Tu jakieś makarony. Ale tu dużo, dużo słodyczy. Te lizaki zawsze mi się kojarzą, że były po euro. Teraz już euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajny pomysł. To plastik chyba. A jakbym miała coś wziąć, to właśnie lato. Gorąca czekolada, fajny kubek z takim Mikołajem. I pierniczki, czekoladki. Patrzcie, zielony lukier. Fajne. Wczoraj oglądali ten film z tym misiem.
Fajne pisaki. Cinnamon rolls. Mi się to jakoś z jesienią kojarzy niż z świętami. Ale okej. Się zastanawiam, czy do gorącej czekolady nie wziąć sto dziołchom. siedemdziesiąt dziewięć centów. Ale nawet coś miałem w tej czekoladzie. Chyba wejdzie. Bo takie? Święta już, a już niekiedy się wylekaj jesień. Moja miłość świąt to są takie kremy. O, słony karmel, ale ja lubię zawsze piernikowe. Chyba sobie wezmę, po ile są? Kurde, drogo, trzy euro. Ale tu patrzę, pistacja. Chyba sobie wezmę ino słony karmel i kiks. Mandę to tak nie przepadam, ale mega. Pamiętam, że rok temu, jak mamie robiłam na sześćdziesiąt ciacho, to właśnie dałam ten krem i mega tak świąteczny wyszedł. Ciotce wtedy tak smakował. Są ciasteczka. No i moja druga miłość. Cały czas. Chipsy, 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 chipsy. Ale. No i tu oczywiście wszędzie gumki, gumeczki. Może są jakieś świąteczne? Hmm. Chyba nie do końca. Patrzcie, jakie duże jaja. dziesięć euro. Weźmiemy Vollmilch. O. No i cyterkę. I takie plik fajne. Jakie fajna kola.
Siedem.
Zima to chyba każdy dużo piecze, patrzcie, tego tu jest. Od wyboru do koloru. A to mi się podoba. A i to za długo być, bo pewnie zaraz trochę będą chciały.
Nie wiem, chłopakowi zawsze taki sprzęt ale przyda. Ale ładna choinka. O, ciężko.
No to jest czysto.
Ale nie, nie dotykamy, nie potrzebujemy, wiesz? Mama dzisiaj dużo ozdób kupiła.
Ale jest czerwony. Czemu kupić?
I patrzcie, też tu koniec końców nie wzięłam, ale to chyba jest L E D. Kinderkerze. Syny trawa przyniosłaś.
Mama, tylko.
Milenka, nie potrzebujemy, wiesz?
A czemu?
Bo mamy dużo wszystkiego. Wiesz? Tak pachnie na święta, bo tu są świeczki. Zapachu choinki. Wy kupujecie sztuczną choinka, świeczka z zapachu choinki. No, połóż już. I dla chłopczyków. Ja mam same dziołchy. Fajne, co? Foremki.
Tak, to jest.
Ale tego czegoś nie potrzebujemy. Tu mamy. Chodź, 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 Lena. I tutaj też, bo tu nie pokazywałam. Fajne. Fajne, bo tu jest tak zawieszone i wszystko ma to w jednym placu. I renifer. Dość srogie. O.
Mama, czerwony.
Patrz, to mi się podoba. Fajne?
I to stary.
Tak. Nein, Lena, nicht anfassen. Machst du kaputt.
Ale mama, no to nie jest tak dużo.
Hm?
Czemu nie ma dużo?
Fajne, no nie? Ale drogie. Jak była lepsza cena? pięć euro, to może bym... Co to jest?
A co tam w środku?
Tam są chyba pierniczki. Będziesz nam robić pierniczki?
No, bo ci po prostu.
Co? Trzeba wynosić. Teraz będzie taki krótki, krótki, naprawdę krótki, a czy krótki, szybki haul z D M-u i z Pennym, co kupiliśmy. Mówię z tego względu szybki, bo mamy dzisiaj gości, więc jak widać, Glühwein przed chwilą my kupili, ale to w Pennym to zaraz, to już pół nie ma, bo nalałam gościom. Kupiłam takie trzy, no witaminy, nie, magnez, co ino. Wiecie co, to się zawsze przyda, to też jest smakowe, ale inaczej lepiej woda smakuje. Mój chłop wziął Head and Shoulders, bo on uwielbia. Ja mu tutaj odkradam. Później tutaj e, na plecy plaster znowu sobie wziął, żeby też przetestować, jakie są lepsze. Dużo ludzi właśnie też poleca. Płyn do rąk. I, i, i. Aha, tu też znowu magnes i patyczki do uszu. Ta, wzięliśmy z tego względu też w D M-ie, z tego, że było pudełko, żeby było kaj tamte przy bo tamte pudełko jest całe rozwalone, co my kupili w Action. Dobra, to jest z D M-u, a teraz zaczynamy tak naprawdę z tego, z Penny'ego. Penny wzięliśmy Glühwein. Bardzo dobry, bardzo dobry, chwalą go, <laughs> więc spoko. Ja niekiedy jeszcze dową mam e, te pomarańcze, goździki, tym razem nie dałam, bo nie miałam. Wziąłem na szybko, teraz zrobiłam paróweczki. I do tego były na przecenie płatki. Jedne myślimy właśnie, że może do Polski zawieźć. Lion. O, wzięliśmy markowe, tylko markowe były na przecenie. Kit, KitKat i Cini Minis. Cini Minis akurat Lena wybrałam. Do tego co? Pomarańcze, bo jak święta bez pomarańczy, no. Jak, jak. Wzięłam moje ulubione ciastka. Tu jest znowu z Lion, ale to jest Nestle. Kakao, bo chciałabym robić pierniki swoje. Grysik. Czekolady.
Haribo było na przecenie, jedna paczka za pięćdziesiąt centów i ich tu jest sto siedemdziesiąt pięć gram. To właśnie myślę do kakao, do dziewczyn. Majonez. Tu jest mandel, ale to jest, widzicie, one są takie krótkie na pierniczki, co by da robić. Paluszki, banany. Wzięłam jeszcze taki spray. To jest złoty. Chodzi mi o moje torty głównie. Aby ta torty robić, fajnie taki spray złoty. Czemu nie? Ko- właśnie szwagierka mo, ale ona ma różowy. To teraz nie wiem, jakiś srebrny. Jakiś mo i to fajnie na tortach, jak mo biały krem, taki spray, super, super sprawa. Czekolada. Haribo znowu. Mozzarella na jakąś szybką pizzę. Teraz mamy byzuch, to może i pizza wleci. I do tego mam drugi ser, Haribo. I tu jest polewa. Ta polewa po prostu w garnku bierzecie, woda nalewacie, wsadzacie polewa tak w pudełku, a potem możecie pierniki lukrować. Super, super, super. Do tego, no kupujemy dzisiaj miska, no nie, na chipsy, no to chipsy. Kocham, kocham, kocham. I ja sobie wzięłam te dwa kremy. Jeden kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak naprawdę wydaje mi się, że rok temu kupowałam za dwa czterdzieści. Ale słone karmy, no kto nie uwielbiał i pierniczki to jest moje ulubione. Więc wzięłam sobie, zrobiłam sobie dzisiaj święta swoje. O, ciasto na pizzę widzę, mój chłop wziął. Haribo, płatki, i o takie płatki przeważnie jem z jogurtem naturalnie, super, super smakuje to wtedy. Do tego wzięliśmy takie przyprawy z Maggi. Były na przecenie jedne takie pięćdziesiąt centów, a fajnie w szkle już, więc spoko. Olej, ketchup. Tu mój chłop zrobił chyba zapas tego Head and Shoulders, bo, bo mu ostatnio brakło, ale widzę, że i w T M-ie kupił, to może zapomnieli. Kakao, to jest stricte kakao na polewy. Tu kolejna przyprawa. Kolejne ciasto na pizzę, ale w sumie bardzo dobrze to wziął, bo jak teraz mam bezuch, to naprawdę go szybko ją nagrą, rozpakuję prezenty i idę tam do nich. Więc w sumie super, super, na wartko będzie do jedzenia. Kak czekolada, cukier puder. I co tu mamy? Aha, polewa waniliowo i znowu e, przyprawa. I co do tego jeszcze mamy? No, kola. Jak tak ostatnio właśnie jedna babka oglądałam, chyba Joasia. O, ja pamiętam, pani Joasia, to ona też pokazywała, że kola już jest świąteczna, tak więc my też mamy kola świąteczna. A więc niech tak naprawdę ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że takie filmy wam się podobają, coś innego. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Piszcie w komentarzu, co wam się naprawdę najbardziej podobało i niech do kolejnego. Pa!